Dziś pogadamy o sekretach udanej podróży. Jeśli chcesz, by Twoje podróże były bardziej autentyczne, albo jeżeli chcesz skrócić czas planowania takiego wyjazdu, a przy tym zmniejszyć jego koszty, to posłuchaj, jakie mam na to wypróbowane sposoby. Ale nie znajdziesz tu listy rzeczy do kupienia, bo nie potrzebujesz kolejnej poduszki do samolotu, by Twój wyjazd był udany. To, czego potrzebujesz, to wiedzy, jak sprawić, by podróż była bardziej dopasowana pod Ciebie, a także sposobów na szybsze zorientowanie się w możliwościach i wybór odpowiedniej opcji, czyli pogadamy o sposobach, które sprawdziły się u mnie i które chciałabym znać piętnaście lat temu, gdy zaczynałam intensywne podróżowanie. To dzięki nim przeżyłam super przygody, zobaczyłam miejsca, o których nie jest głośno na necie, a które były <laughs> fantastyczne i uniknęłam dodatkowo niepotrzebnych kosztów i zaoszczędziłam tonę czasu, bo już tak długo siedzę w branży i nie mówimy tu tylko o podróżach samodzielnych, ale także o pracy jako podróżnik, dziennikarz, a także podcaster, gdzie research jest jeszcze ważniejszy. Jeżeli słyszymy się pierwszy raz, to jestem Kasia i razem z Kubą od pięciu lat tworzymy Dobrą Podróż, czyli podcast dla ludzi kochających odkrywanie świata. To lecimy z tymi sposobami, a na samym końcu wrzucę kilka stron i apkę, które mega sprawdzają się nam na wyjazdach jako wsparcie w planowaniu. Pogadajmy o pieniądzach. No, dobry początek. Mam tu kilka historii, które pokazują, że w niektórych aspektach oszczędzanie nie popłaca w podróży. Wiem, że spodziewaliście się sposobów na cięcie kosztów, jak na przykład jak wyszukać tanie bilety lotnicze, ale to nie ten kanał. I zacznijmy od wypożyczenia samochodu, bo jest ono dużym kosztem na wielu wyjazdach. Uważam, że można trochę przyciąć na kosztach, na przykład korzystając z lokalnych wypożyczalni. No, na przykład w Hiszpanii korzystaliśmy z Marbesol. Mają rzeczywiście niższe ceny niż w międzynarodowych wypożyczalniach. I co najważniejsze, mają opcję pełnego ubezpieczenia. To jest kombo, którego my używamy, czyli znajdujemy dobrą wypożyczalnię lokalną i łączymy ją z pełnym ubezpieczeniem. Oczywiście nie wychodzi to najtaniej na świecie, ale bez tego ubezpieczenia auta w ogóle nie weźmiemy. Dlaczego? To proste. Zazwyczaj podczas wypożyczenia coś z autem się zadzieje. Zazwyczaj na dodatek nie z naszej winy. Przykład? Pociągnijmy tą Hiszpanię. Na parkingu ktoś walnął nam drzwiami o drzwi, tak że odleciał spory kawałek lakieru. Dzięki ubezpieczeniu nie było żadnych problemów. Mało?
No to przykład z Albanii. Wypożyczyłam lokalnie jak zawsze, ale jeżdżąc po małych drogach, mocno pod górkę, okazało się, że auto nie wytrzymało zupełnie do końca intensywności tego mojego wyjazdu. Jadąc, żeby go oddać, odpaliły mi się wszystkie, konkretnie wszystkie kontrolki. No i taką choinkę zostawiłam po prostu na parkingu, wrzucając kluczyk do skrytki i miałam totalny luz, bo wiedziałam, że dzięki ubezpieczeniu, temu pełnemu, nikt nie będzie mnie niepokoił. I na pierwszy rzut oka może wydać się, że dopłacanie pełnego ubezpieczenia na miejscu, które często podwyższa koszt o jedną drugą do trzech czwartych kwoty, jest stratą pieniędzy. Ale jak widzicie, moim zdaniem jest to w pełni uzasadnione. Bo jeśli będziecie musieli zapłacić na przykład za takiego lakiernika, to wyniesie to znacznie więcej niż to ubezpieczenie. A co jeśli nie wiemy, jak odnaleźć dobrą lokalną wypożyczalnię? Albo nie mamy po prostu na to czasu i wolimy jednym kliknięciem skorzystać z wyszukiwarek i wziąć samochód z międzynarodowej sieci takiej jak na przykład Europcar. No tutaj wchodzi cashback cały na biało. Bardzo dużo odzyskałam korzystając z Letyshops w połączeniu z Rental Cars, ale z tego co widziałam, w tym momencie ta witryna jest wycofana z polskiego cashbacku. Bardzo szkoda. Booking też kiedyś był i teraz nadal go nie ma. Najważniejsze przy korzystaniu z dużych stron do wypożyczania auta jest to, by nie kupować na nich ubezpieczenia, bo jest to ubezpieczenie ze strony serwisu, a nie wypożyczalni, co sprawia, że gdy nastąpi szkoda, to wypożyczalnia ściąga pieniądze od ciebie, a ty od witryny, co brzmi jak już bardzo dużo roboty. Zamiast tego kupujesz pełne ubezpieczenie na miejscu w wypożyczalni. Oczywiście przygotuj się na podbicie kwoty, nawet do tych trzy czwartych wartości wypożyczenia auta, ale jak już ustaliliśmy, z mojej perspektywy jest to warte swojej ceny. I jeszcze jedna ważna rzecz. Jeśli bardzo zależy Ci na czasie, to zanim zdecydujesz się na konkretną firmę, sprawdź, czy punkt jest rzeczywiście na lotnisku i czy mają parking z samochodami również na lotnisku. Często jest tak, że na miejscu orientujemy się, że musimy wziąć busa wahadłowego do faktycznego biura, a gdy mamy mało czasu, to właśnie tego chcemy uniknąć. I jak już jesteśmy przy ubezpieczeniach, to dodam tylko na szybko, że nie polecam wyjazdu bez niego, takiego osobistego ubezpieczenia. Gdyby coś się stało, to możecie zgotować swojej rodzinie ogromny problem, jak na przykład Polak, który uległ wypadkowi na Filipinach i jest niestety w stanie wegetatywnym, a rodziny nie stać na ściągnięcie go do Polski.
Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o kasę, to jest internet. Nie wyjdę z lotniska bez lokalnej karty SIM, która jest już w moim telefonie i jest uruchomiona. Potem w wielu miejscach nie jest już tak łatwo znaleźć i kupić ją, jak na lotnisku. Ale zanim ją kupię, najpierw porównuję, czy cena wirtualnej karty w apkach takich jak Aero nie jest przypadkiem tańsza. Czy da się mieć jeszcze autentyczne przeżycia w podróży, a nie tylko uczestniczyć w przedstawieniach dla turystów? Mam na to kilka sposobów, które opierają się na byciu bardziej elastycznym co do swoich planów, a także na rozmowie z ludźmi i dobrym researchu, czyli niestety wymaga to już większej ilości czasu. Najważniejsze z tego wszystkiego jest dla mnie rozmowa z ludźmi, zazwyczaj osobami mieszkającymi na miejscu. To oni wiedzą dużo i jeśli zechcą, mogą podzielić się bardzo fajnymi polecajkami. Weźmy na przykład nasz wyjazd na Ałtaj. Kuba znalazł na Warm Showersie hosta na pierwsze dwa dni przed wyruszeniem w faktyczną trasę. Mieliśmy swój plan, ale po rozmowie z naszym hostem wyszło, że totalnie porzuciliśmy go i poszliśmy za jego radami. I słuchajcie, była to najfajniejsza wycieczka rowerowa ever, czyli opłaca się słuchać miejscowych. Można też podejść do sprawy inaczej. Bierzemy pierwszych kilka nocy w fajnym hostelu, który wygląda też jakby był takim społecznym hubem. To można bardzo łatwo wyśledzić po opiniach. I tam zaczynamy rozmawiać z ludźmi, przede wszystkim na początek z obsługą. Tak zrobiliśmy na Sri Lance i zostaliśmy wysłani do konkretnej knajpki, gdzie dowiedzieliśmy się, że menadżer jest takim lokalnym fikserem i w ten sposób dostaliśmy namiar na konkretnego przewodnika, biologa, z którym spotkaliśmy się w rezerwacie Sinharaja. Poszliśmy wspólnie na dzienną wycieczkę po tym lesie deszczowym, który jest wpisany na listę UNESCO. I tyle, ile od niego się dowiedzieliśmy na temat ekosystemu, na temat przyrody na wyspie, że w życiu byśmy nie usłyszeli tyle informacji od zwykłego przewodnika. A na dodatek podczas naszego pobytu byliśmy jedynymi turystami z zagranicy w tym miejscu, bo z niewiadomych przyczyn ten rezerwat nie jest zupełnie popularny wśród zagranicznych turystów, co jest bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bo miejsce jest naprawdę nieziemskie. Często na wyjazdach lokalni przewodnicy robią robotę i są bardzo ważną składową sukcesu. To oni często wprowadzają nas w meandry lokalnej dynamiki, doradzają, gdzie pójść, co zobaczyć i przede wszystkim co zjeść. Często są to polecenia, których w życiu nie znajdziecie w przewodnikach, czy też na necie. Przykładem może być tu Cypr. Specjalnie wynajęłam nam miejsce w hostelu na początku wyjazdu, by pogadać z obsługą i ludźmi. Niestety obsługa w tym miejscu nie była szczególnie pomocna, ale rozmowy z ludźmi dały nam super namiar na przewodniczkę polskiego pochodzenia, która wprowadziła nas głębiej w temat strefy buforowej i jednocześnie odegrała główną rolę w naszym podcaście, opowiadając o tym, jak uciekała z ostrzelanej Waroszy. I tą historię znajdziecie w tym podcaście. A co, gdy nie macie czasu na szukanie odpowiednich lokalnych przewodników? Często odpowiedzią na to są darmowe oprowadzania po mieście. W wielu miejscach są one dostępne i często bardzo, bardzo, bardzo interesujące. Mamy oprowadzanie, a na końcu płacimy napiwek według naszego uznania. Przewodnikami na tych free tourach są ludzie, którzy mieszkają na miejscu, więc nie dość, że mamy oprowadzanie, to jeszcze do tego często możemy zapytać o polecajki i dostać od nich same perełki. Tirana w Albanii ma super tury, w których zostajecie wprowadzeni w realia, w jakich żyli ludzie przed otwarciem kraju. Ostatnio testowaliśmy też takiego tura w Kordobie i też było naprawdę interesująco i super ciekawie. W sumie nie byłam na żadnym takim zwiedzaniu, które nie byłoby fajne. A jakie są Wasze sposoby na to, by mieć bardziej autentyczne przeżycia albo znajdować takie właśnie perełki polecajkowe, których nie znajdziecie na Instagramie? Dajcie znać w komentarzu, jestem bardzo, bardzo ich ciekawa. Nie będę Was oszukiwać, żeby mieć fajne przeżycia, trzeba zrobić dokładny research, bo dzięki niemu wiecie, co jest warte Waszego zainteresowania i czasu. W dużej mierze ten research macie już w naszych podcastach, więc jeżeli gdzieś się wybieracie, to sprawdźcie, czy nie mamy o tym miejscu już odcinków. To Wam bardzo skróci cały proces planowania. No ale jak to u nas wygląda takie planowanie? Zazwyczaj ja siadam i robię trzy rzeczy. Patrzę na pierwsze strony Rogajda o danym kraju. Tam są miejsca i przeżycia wybrane przez autorów wraz z umiejscowieniem ich na mapie. To daje mi ogólne pojęcie o kraju. Robię szybkie wyszukiwanie i celowo omijam tu Instagrama i TikToka, bo w tłumie bardzo, <laughs> bardzo nie lubię wypoczywać. Szukam wpisów oraz filmów na YouTubie i robię szybkie uzupełnienie informacji, które uzyskałam w Rogajdzie. Potem odpalam Google Maps i po prostu przeszukuję mapę ręcznie. Sprawdzam sobie, co jest ciekawego, jakie punkty mi się wyświetlają i patrzę na fotki.
Te trzy rzeczy dają mi ogólne pojęcie o miejscu, do którego jadę. Na tej podstawie zaczynam zawężanie zarówno miejsc, które odwiedzimy, jak i konkretnych aktywności, które będziemy robić i zaczynam wtedy już konkretny research dotyczący tylko tego, co mnie interesuje. Ale nie oznacza to, że zamykam się w tym planie. Jestem cały czas otwarta na sugestie, szczególnie osób mieszkających tam. Gdy wchodzę już w zawężone planowanie, to nie ograniczam się do wyszukiwań na necie. Czytam książki, oglądam filmy, szukam znajomych, którzy tam byli lub mieszkali, albo mają znajomych, którzy tam mieszkają. Wiecie, robimy coś, czego przeciętny turysta nie zrobi. Dzięki czemu nasze wyjazdy, no i później podcasty są tak inne od tego, co znajdziecie na necie, bo nie są one wynikiem powtarzania tego, co już jest na necie, ale wzbogacamy to naszymi doświadczeniami i tym pogłębionym researchem. Co ciekawe, gdy gdzieś jedziecie lub już na miejscu, miejcie oczy otwarte na lokalne wydawnictwa. Często można natknąć się na niszowe mapy lub przewodniki, które mówią o fajnych miejscach, jak na przykład coniedzielny targ w Nikozji przy jednej z baszt, albo pokierują Was na fajny plac, gdzie wieczorami schodzą się miejscowi, jak na przykład w Tel Awiwie, albo gazeta Iceland Review. Znaleźliśmy ją w wypożyczalni samochodów i czerpaliśmy z niej garściami. To są takie właśnie małe triki, które pozwalają na to, żeby ta podróż była zupełnie inna od tych wszystkich prezentowanych na necie i dzięki temu będziecie też czuć bardziej taką nutkę przygody i tej niepewności, która daje tak wspaniałe wspomnienia potem, bo nie idziecie utartym śladem kogoś innego z neta, tylko troszeczkę odkrywacie to miejsce dla siebie. Często słyszymy, że ludzie uważają, że chodzenie po górach jest drogie, bo trzeba liczyć noclegi w schroniskach, które na dodatek często są w pełni porezerwowane w pół roku do przodu. Nasz sposób na to jest taki, że wyszukujemy kraje, w których w górach można spać w namiocie bezpłatnie. Jest pełno pięknych gór, które dają takie możliwości. W Europie dodatkowo są też często opcje na darmowe miejsca do rozbijania namiotów, na których trzeba się wcześniej zarejestrować. Tak jest na przykład na Kanarach czy też na Maderze. A co jeśli chcemy góry i chcemy mieć też dach nad głową w nocy?
Tu możemy polecić Wam Alpy Julijskie w Słowenii. W październiku kończy się tam sezon i zamykane są schroniska. Jednocześnie przy wielu z nich pozostają otwarte tak zwane winter roomy, zimowe pokoje, schrony, które są owszem w bardzo różnej kondycji, jednak po zamknięciu schroniska są one bezpłatne. A październik i początek listopada często są przepiękne w Słowenii, a w górach nie ma wtedy za wiele osób. To przejdźmy do tych stron i aplikacji, które są tak fajne, że pomagają nam w planowaniu. Gdy chcemy zatrzymać się w danym miejscu dłużej i wynająć na dłużej na przykład mieszkanie, to sprawdzamy hucmap kropka com. I póki co nie zawiodły nas zupełnie. Kolejną stronką jest Atlas Obscura. To tam znajdujemy dziwne miejsca i mniej znane atrakcje. Oczywiście główne atrakcje też tam znajdziecie, ale są też takie ciekawostki. I ważna rzecz, aplikacja do pogody. Wiem, że brzmi to mało seksownie, ale jak Wam powiem, że dzięki niej sprawdzimy, jak wysoko są chmury i czy mamy szansę na bycie powyżej nich, to brzmi już o wiele lepiej, co? Chodzi tu o Windy. I zobaczcie, jak łatwe to jest i przystępne, żeby zobaczyć, czy możemy być powyżej chmur.
Wchodzimy w nią. Ustawiamy punkt, dla którego chcemy sprawdzić wysokość chmur. Następnie klikamy prognozę pogody dla tego miejsca i wybieramy meteogram. I tutaj, jak widzicie, na poziomicach mamy napisane, jaka jest wysokość i widzimy, na jakiej wysokości są chmury. Tutaj wygląda, że w sobotę jest szansa o poranku być właśnie powyżej chmur. Możemy to sprawdzić na trzech różnych modelach pogody.
No i do tego stare, dobre opinie na Google Map. Nie miałam jeszcze sytuacji, by po ich przejrzeniu i wybraniu na przykład restauracji byłabym rozczarowana. Dodatkowo na Google Maps albo Maps kropka me tworzę kolekcję pinów, które zostają ze mną i dzielę się nimi potem ze znajomymi albo z Wami. Ciekawą opcją ostatnio jest też dla mnie wykorzystywanie czata G P T, nie tyle do planowania, co do pytania go, co widzę. Gdy zwiedzam i widzę roślinę, budynek, cokolwiek, co mnie interesuje, robię zdjęcie i pytam czata, co to jest. Jest takim moim wszechwiedzącym przewodnikiem, do którego mam jednak ograniczone zaufanie i weryfikuję to, co mi pisze, ale jednak jest to dobry start w szukaniu informacji. Mam nadzieję, że te nasze sposoby sprawią, że Wasze podróże będą pełne autentycznych przeżyć Zaoszczędzicie czas i pieniądze, a przede wszystkim będziecie czuć się pewniej na każdym etapie przygotowań. Pamiętajcie, że podróże to nie tylko miejsca, które odwiedzamy, ale przede wszystkim ludzie, z którymi się spotykamy i historie, które wspólnie z nimi tworzymy. A jeśli macie jakieś swoje sprawdzone triki na udane podróże, koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. Jeśli chcielibyście poznać dodatkowo mój sposób na pakowanie się tak, by zabrać mało rzeczy, a mieć ze sobą wszystko to, czego potrzebujecie, to obejrzyjcie ten film. A jeśli coś w tym filmie pomogło Wam lub zainspirowało do nowego podejścia, dajcie znać, bo Wasze opinie są dla nas bardzo ważne. A jeśli film Wam się podobał, nie zapomnijcie dać łapkę w górę i subskrybować ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków Dobrej Podróży. Do zobaczenia w następnych filmach.